Dobra,
No ale ty
Dobra,
zaczynamy!
jesteś cicho po prostu.
dobra.
Zaczynamy jazdę ostrą, tak
No.
Tak, no dobra.
więc każdy odcinek zaczyna się od...
Ready.
O, poczekajcie, od poprawienia kamerki oczywiście.
<clears throat>
O, poprawiamy kamerkę.
No ja już zacząłem odcinek, więc cześć, cześć!
I
<laughs>
elo, elo! Witam wszystkich bardzo serdecznie w piątek trzynastego.
Cześć.
Wielki gaming w tą niesamowitą gierkę, gdzie straszy i gdzie może straszyć. Jest z nami Kevin, jest z nami W G Z, jest z nami Skurcz, jest A B, jest Amongo, jest Rivian, czyli kolega Kevina.
Tak, dokładnie jesteśmy wszyscy
Tak.
Rivian, ale przywitasz się?
tutaj.
No i...
Rivian, odezwij się słowem chociaż. Pod T się
Rivian, przywitaj się z nami.
Pod T się gada!
mówi.
Te.
Pod T mówisz.
Kevin, twój kolega nie za bardzo chce rozmawiać.
O, o, coś, coś się dzieje.
Coś, coś zburknął.
<laughs> O nie.
Ke- Rivian, odezwij się.
O nie.
Dawaj, Rivian.
Rivian, odezwiesz się? No dawaj, nie wstydź się, no nie bój się, no.
Wykrztuś to z siebie.
Żeby nie było, że poszedł na Z W.
A B ci nic nie zrobi, jak to się mówi, no. Chyba jednak, chyba...
No na pewno.
Ja cię kręcę, chyba, chyba A B, nie wiem, czy go przyjmiesz do ekipy A B'ego, co nie?
<laughs>
Dzisiaj jest oficjalne...
Mówi, że nie działa, mówi...
To tak, generalnie robimy oczywiście nagrywki z Friday trzynaście, ale A B przy okazji robi tak zwaną, jak to się nazywa, selekcję, nie selekcję, tylko...
Racja. Ja robię?
Cicho, nie wrze, nie wrzesz, jak to się nazywa? Tom robi. I, i,
Ej, co ja robię?
Selekcję
podanie?
Przepraszam.
ekipową.
I, jeszcze raz?
Wniosek.
Wniosek
Selekcję naturalną.
Selekcję ekipową albo przyjmuję wnioski.
rozmowę... Jak to się nazywa się?
O, rozmowa.
Rozmowa kwalifikacyjną robi A B, ponieważ A B robi
Tak, kwalifikacyjna.
No.
teraz ekipę...
<laughs> Jest rekrutacja.
A B robi teraz y, właśnie ekipę cztery zero i właśnie rekrutuje nowych członków, co
C V podał jest.
Już, nie no to już osiem zero, no.
nie?
Mm, Bladii, a włącz deszcz do mapy.
To już ile wersji.
Co tam mówisz?
Od razu cztery zero.
Włącz deszcz.
A jak się włącza deszcz?
Rozsadzi wam komputery.
Nie, po co?
Pod mapą, pod mapą masz
Wyłącz deszcz.
Nie, bo kurde będzie lagować.
jest rain random.
On, off.
Tak, deszcz tylko będzie lagował.
Dobra,
No, też będzie
Na
randomowo dam i
lagował.
on.
zaczynam.
No dobra.
Dobra, lecimy z tym koksem. Co nie, tak jak
Dobra.
Niepotrzebne lagi to ten deszcz.
mówię, A B robi przy okazji rekrutację, ale na razie Rivian ma minusa już na start, dlatego że się nawet nie odzewzwie.
<laughs> No nie!
Świadczy to trochę o braku kultury generalnie. Nabór do ekipy A B'ego, powiem ci, że Fox cały czas trwa, ale ciężko się dostać, bo to strasznie wymagająca sprawa generalnie. Tam trzeba jest tam trzysta stronic na początku wniosku wstępnego trzeba uzupełnić, potem jest jedna rozmowa kwalifikacyjna z A B, potem jest druga, potem jest tak zwany test oficjalny, a teraz jest test jakiś tam poboczny czy coś takiego. Zresztą to on mu wymyślił te wszystkie kwalifikacje, więc ciężko mi powiedzieć, w jakiej są kolejności. W każdym razie teraz właśnie jeden z nich, w tym przypadku ten, jak mu tam było?
Cześć.
A, Rivian jest właśnie na takiej rozmowie kwalifikacyjnej.
Wszyscy...
Zobaczymy,
O!
O, teraz jest wywiad,
czy A B go przyjmie.
O!
dobrze.
Zaczął się...
O!
Zobaczymy, czy A B przyjmie Riviana do swojej paczki.
Jestem!
O, że, co, kim jesteś, żeby o tym decydował? <laughs>
<laughs> Kim ty jestem zwycięzcą.
No, A B, przecież to ty decydujesz.
No właśnie, nie decyduję, bo to, bo to jest osoba zaproszona przez Kevina.
Kto zginie pierwszy?
O, jakiś klasyk idzie.
No, o nie, ale ostro się zrobiło na samym początku.
Czyżbym był mordercą? O kurde!
Na pewno ja nie jestem mordercą.
No nie, skurczas.
Dobra, ten lamus skurcz jest, więc mamy luźną łydę. Dobra, zaczęła się przygoda. Chodźmy się przejść po okolicy i sprawdzimy. O, zagłuszające radio.
Nie ma nic bardziej przyjemniejszego niż jakieś radio, które sobie elegancko świeci. Dobra, sprawdźmy, co w ogóle się tutaj dzieje i z czego się cieszą tu dzieci. Dobra, w ogóle nie pamiętam. A nie, co ja gadam, na początku trzeba drzwi zaryglować. Ja pierniczę, ale strasznie. Kurde, już się wrąbuje, co nie? Ledwo zaczęliśmy, on już się tu wrąbuje. Dobra. Dobra, jak dobrze pójdzie, to go zgubimy, bo tam jest ten zagłuszacz, więc może dobrze uda się i go zgubimy, co nie? Mimo że jesteśmy mega głośni, to udanie się na mroczny cmentarz to będzie świetny pomysł. Siekiera? Wydaje mi się, że ona jest nawet lepsza trochę od tego. Dobra, wiecie co? Kucnijmy się i schowajmy za tym nagrobkiem. To doskonałe miejsce, żeby spędzić tutaj resztę naszego rąbanego życia. Dobra, to tak, krótko mówiąc, początek nie był może za wesoły, ale jak to się mówi, nie od razu uciekl-, ucieknięto od, ze cmentarza. Dobra, chodźmy teraz tą mroczną doliną sobie w głąb tego lasu i zobaczmy, co tutaj ciekawego się dzieje. Halo? Mamy jakąś żywą dyszę? Dziwny, jakiś opuszczony stary dom. Co to za miejsce jest? O, cholera. Nie wiem, jak to się mówi? Wezmę sweter. I mówię mu do widzenia. Wiem, o co chodzi, można tym sweterem zarąbać tego gałgana. Nawet mam siekierę, co prawda, ale to chyba musi zrobić ten... O cholera. Jak mu tam było? Ten rąbaniec musi to zrobić chyba. Co nie?
Hej, ziomek. Ktokolwiek tu jest tu kto?
Ej, ja tu jestem!
Szybko!
Ej, gałgany!
Goni mnie!
O nie, naprawdę?
Uciekaj! Uciekaj!
Kurde, pomóż mi z nim walczyć, a nie ja mam tą rąbaną bluzę jego! Co nie?
Ja mam akumulator!
A ja mam rąbaną bluzę i nie wiem, jak ją użyć!
A ja mam akum...
Kevin, nie przerywaj, tylko walcz, jak mężczyzna!
No musimy...
Dobra.
Muszę znaleźć jakiś, jakąś broń, ja nie mam czym walczyć.
Dobra, obezwładniłem go! Lamus jeden! Myśli, że pokona Bladeusza, ale się myli. Może i mam bluzę, ale nie zamierzam jej użyć. Dobra, ja stąd znikam. Kurde, on mnie prześladuje. Fajna bluza Jasona. Teraz wystarczy, że tylko spotkamy tego, jak mu tam było. Tego gałgana, co się randomowo pojawia. Eee, łowcę potworów. No, Jarvisa, łowcę potworów spotkamy. I gitara siema. Prosta sprawa. Jarvis to pewnie się wale, a tam i z powrotem.
O, pięćdziesiąt gwiazdek, Mikołaj Goembala, jak mija dzień? Bardzo dobrze, gram właśnie w piątek trzynastego. Dziękuję ci za pięćdziesiąt gwiazdek. Trochę biednie, ale lepsze to niż nic.
Wymyśl sobie coś w W G Z.
Ej, A B, A B, ukradłem mu bluzę! Ublazłem, ukradłem mu bluzę, mam bluzę tego.
Co? Przyszedł do mnie Bladii i mówi, że ma jego bluzę.
Mam jego bluzę, tego potwora.
Bo ja rozmawiam z gorącą laską i z W G Z-em.
Cicho! Cicho, nie rozmawiaj teraz o gorąco.
<laughs> Ta, ma bluzę.
Ej, mam bluzę. Mogę dać na temu, gdzie jest. Musimy znaleźć teraz Jarvisa i Jarvis go zabije, wystarczy, że ten.
Poczekaj, bo ja tu rozmawiam z pięcioma osobami naraz. <laughs>
Ale możesz się rozmawiać, powiedz, że mam, przekaż reszcie, że mam bluzę i potrzebuję Jarvisa natychmiast.
No, bo wiedziałem, że masz bluzę.
No, Jarvisa potrzebujemy.
I musimy znaleźć jego chatę.
Ale już znalazłem! Wystarczy teraz Jarvisa.
A, masz jego... A, dobra.
Mam jego bluzę, ziom!
O, mam petardę. No dobra, rozumiem!
Mam bluzę i mam siekierę nawet! Ej, ej, mam siekierę nawet!
Rozumiem!
Widzisz?
Ale to potrzebujemy tego, Jarvisa. Potrzebujemy Jarvisa. I trzeba mu zdjąć maskę. O nie, on tu już jest!
Ej, kurde, on tu idzie, dobra. Spoko, otoczymy go i załatwimy go, tego gałgana. Pamiętaj, dob- czego cię uczyłem.
Jedyne co wiem, to wyskakiwanie przez okno w takich sytuacjach.
Jedyne co wiem, to jesteś lamusem, idź sobie stąd.
Wyskakuj stąd już, bo on tu kurde zaraz wejdzie!
Cholera jasna, ale się gorąco zrobiło.
Fuck! No i co, umarłem!
No szkoda, no.
Pomocy!
Dobra, Ebi, nic się nie będzie, jak to się mówi. Czasami się umiera, a czasami się umiera bardzo. Dobra, wystarczy, że tylko zabarykadujemy te drzwi i się tutaj nie dostanie. Plan jest doskonały. Tylko cholera, przydałby się jeszcze Jarvis, łowca potworów. To sprawa by się ułatwiła tak dziesięciokrotnie. Dobra, skąd wziąć Jarvisa, potężnego łowcę potworów?
Halo? Jest tutaj ktoś?
Chyba nie tutaj. O nie.
Puk, puk.
Kurde, nie wziąłem tego. Jak, pie, jak piernik. Teleportował się pewnie za mną, co nie? Na bank.
Holy shit, is that a dead body?
Nie zgubię go. Chyba. A może go zgubię? Cholera wie właściwie. Nie wiadomo, jak bardzo dobrze umie grać. Muszę dostać się do reszty i muszę wezwać Jarvisa, łowcę potworów. To jedna moja szansa. Jeśli uda mi się wezwać Jarvisa, łowcę potworów, tylko w ten sposób uda mi się przetrwać. O nie. Nie wierzę. I po mojej super ekskluzywnej bluzie.
No, to nie mogło się udać. Ja pierniczę, a taki był plan dobry, co nie?
Kogo złapał?
No mnie, jak to kogo złapał? Mnie złapał. No, no A B.
Oj, co to było? To było...
Umarłeś też?
Co? No umarłem od razu, od razu jak wyskoczyłem z okna.
Masakra, a miałem już, łapię, że miałem bluzę, wystarczyło tylko Jarvisa ten. Wezwać łowcę potworów i byłoby z głowy.
No.
No, byśmy go zabili jak kwaśne jabłko.
No.
No, kurde, kto był tym? Kto był łowcem potworem? Skurcz? Czy kto?
Nie, ten Riv- Rivian jest yy, potworem.
Rivian? Ten, który do twojej ekipy zdaje?
No, przestań! <laughs>
Ej, w ogóle jest pogłos straszny A B teraz u ciebie.
A co, jak jesteś, jak jesteś w tym, jak jesteś w budynku, na kogoś na kamerze, jesteś w budynku, to wtedy masz po prostu pogłos. Teraz tak jest, jak na radiu jest to samo.
Dobre. Aha. Dobra, A B, ale generalnie zdradzę ci sekret, że Rivian jak dla mnie już ma minusa na start za zabicie ciebie i mnie. Co nie?
No, <laughs> na pewno, już, już do wyrzucenia.
Więc wydaje mi się, że jego <laughs> dołączenie do twojej ekipy A Biego cztery zero chyba się nie powiedzie za bardzo.
To już jest osiem zero, no, zapomniałeś?
No. No.
Rozmawialiśmy o tym.
Coś czuję, że dołączenie do ekipy cztery zero chyba nie pójdzie zgodnie z planem A B, no bo on już ma na start.
<laughs> osiem zero.
No, nie drzyj się tak, cztery zero.
osiem zero.
Patrzcie, jak oni się tu z nim elegancko radzą. Czemu oni nie wezwali jeszcze tego, jak Jarvisa łowcę potworów, ja się pytam.
<laughs> Boże, jak w ogóle ma- mam perspektywę kogoś, to taki fajny pogłos jest. Podoba mi się ten pogłos.
Pogłos to jest u ciebie w domu, A B. No.
<laughs> Też.
W sumie źle zrobiłem, mogłem poczekać na tego morder-, mordercę, bym mu wpierniczył za pomocą mojej siekiery i tyle byłoby roboty.
No jasne, jasne.
Już raz mu wpierniczyłem i uciekłem.
Pierniczyłbyś mu.
W ogóle mu uciekałem mu przez całą grę praktycznie, bo kurde gałgany...
I przyszedłeś z tym do mnie, rozumiem?
Tak? <laughs>
<laughs>
Przyszedłem do ciebie i widzisz, jak się, jak się skończyło.
Wszedłeś... No i umarłem <laughs> i zabił mnie.
No i umarłeś, no.
I potem ciebie.
Coś czuję, że Siamongo nie da rady, widać, że nie ogarnia sytuacji.
No, ciężko będzie.
A Mongo? No może nie dać rady z tego co widzę.
No. Czyli kto jest taki Rivian? No chyba ma na start minusa za bycie z mordercą na start, kiedy... No. I jeszcze raz, raz, że się w ogóle nie odzywał do ciebie, czyli zero jakiejkolwiek kultury.
No ja wiem jak do tego doszło, nie wiem.
Dwa, że jest mordercą. Trzy, że nas zabija. Mi się wydaje, że to jest strasznie... Strasznie nas chyba nie dołączy do ekipy Eybiego, tak mi się wydaje. No.
<laughs>
Co ty sądzisz, Eybi? Chyba nie za bardzo, co nie?
<laughs> Ty no nie wiem.
No, też mi się nie wydaje, Ebi. Już trzy minusy na start? Masakra, to będzie mu ciężko. Te, tego
No nie.
To już jedynka.
obleję tą rozmowę kwalifikacyjną ten Rivian, coś mi się wydaje.
To już jedynka normalnie.
To widzieliście?
Zero plusów, same minusy.
Witaj W G Z.
Widzieliście, co tam się działo?
Ten Rivian to generalnie ma już trzy minusy na start, że robi tak, coś, takie, coś, coś takiego, co robi.
Co? Uuu.
No.
Zabił wszystkich właśnie.
Co zrobił?
No zobacz, co on robi. Zabił mnie na początku, goni mnie cały czas. I jeszcze cwaniakuje. No, jeszcze jest mordercą w ogóle.
<laughs> Zabił wszystkich!
No. Mi się wydaje, że to automatycznie daje out z ekipy Eybiego cztery zero, co nie?
<laughs>
Uuu.
No.
Ale skurcz mnie...
Już, już widzę te
A wiesz co najlepsze?
Nie, ja, ja
komentarze.
A wiesz...
Ej, tylko ta ekipa Eybiego,
przepraszam bardzo. O! Ja przepraszam bardzo.
A wiesz...
tylko ta nowa ekipa.
Ej.
Dlaczego to nie zadziałało?
Ej, a wiesz co jest najlepsze? Że ja miałem już ten, jak to się nazywa, że miałem już tego bluzę.
E, sweterek.
Miałem sweterek, co nie?
Już to mówiłem na radio trzysta razy.
Wiem, mówił A B, słyszałem. W ogóle... Nikt nie aktywował Jarvisa w ogóle.
No właśnie dlatego jestem zły, bo byście mi go zabili z moim sweterkiem i Jarvisem. Jesteście... W ogóle nie przemyśleliście tej sprawy.
A weź tam, kurde. A ale już widzę te komentarze po prostu. <laughs>
Ale które komentarze?
Te komentarze, ale znowu ta ekipa Eybiego, bo i jeszcze rekrutuje coś, jeszcze ludzie
Że się zgałganiliśmy.
No bo...
będą w to wierzyli, no, o, jakaś rekrutacja, albo się będą zgłaszali w komentarzach, ja chcę. <laughs>
Ej, B, no bo jest rekrutacja. Generalnie jeśli chcecie dołączyć do ekipy Eybiego cztery zero, to składajcie wnioski, tam A B wam wyślę.
Ekipa Eybiego cztery zero.
Wysyłajcie na maila wi wiadomości a b w małpa gmail kropka com.
Nie! Nie!
<laughs>
Nie!
Nie pamiętam, jakiego on ma tam maila, w każdym razie napiszcie do niego. On tam ma wyślę trzystostronicowy wniosek i może się wam uda dołączyć do ekipy Eybiego.
Nie!
<laughs> Warto spróbować, jak to się mówi.
No widzisz, A B. Było otwierać rekrutację.
To tak nie działa. Jaką rekrutację?
Dobra. No, otworzyłeś rekrutację i jeszcze, jeszcze się denerwujesz, co nie? No.
<laughs> Jest.
Poczekaj, zobaczę, co mogę nowego, ciekawego.
A to A B.
O, mogę zarolować. A zaroluję sobie.
Rekrutacja otworzy. Boże, to jest piękne po prostu, jak Bladii za każdym razem przewraca wszystko do góry nogami.
Może zacznijmy.
<laughs>
Może, może bez zbędnego gadania po prostu zacznijmy tą grę.
No ja jestem ready.
Red.
Ale po prostu ta, tak mi się, tak
V G Z Bladii.
No bo czekaj, losuję sobie perki.
mi się to podoba, jak Bladii...
No
Jak Bladii wszystko,
No.
już, co sobie ustawię.
wszystko obraca do góry nogami.
A, perki, wait, faktycznie.
Za każdym razem mówi wszystko odwrotnie.
Dobra, ustawcie sobie to.
Dobra, niech będzie to, co mam. Dobra, to lecimy ostro, lecimy, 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 go.
Oj, wszyscy tak grają na skak.
Aż, aż Fox do mnie przyszedł, już chce wzór.
No, no nic dziwnego.
Jedziemy.
No, ale no Rivian, to, że się nie odzywasz, to nie daje ci żadnych plusików, no.
<laughs>
Czemu w ogóle twój kolega Kevin...
On dopiero, on dopiero gada.
Nie no, co?
Kevin, czemu twój kolega się w ogóle nie odzywa? Kevin, czemu twój kolega się w ogóle nie odzywa?
Nie no, odzywa się tylko dopiero jak zabija.
Ktoś się odzywał.
E, Miał problem z mikrofonem ogólnie. I powiedział, że nie działa mu w lobby po prostu, tak powiedział, ale teraz już będzie działał.
Nie ma mikrofonu. A, nie działa. Kłamie w żywe oczy jeszcze. To czwarty minusik już na start.
O nie.
No, czyli krótko mówiąc, okłamuje widzów.
Czwarty plusik.
Czy słabego znalazłeś kolegę, panie Kevin, skoro nawet mikrofonu nie używa? No, nie sądzę, że...
No czemu ty tak mówisz? Czemu tak obrażasz? To trochę przykre trochę.
Oj, tam baby, nie przesadzaj.
Dobra, już gadajmy w grze, a nie tutaj.
No.
Ten system minusowy.
To przykre trochę.
Ej, ale musi być mu, żeby dołączyć do ekipy Eybiego, musi mieć mikrofon, A B, no. Jak to sobie wyobrażasz, tak bez mikrofonu?
No wymaganie podstawowe.
Podstawa.
Ja nie wiem właśnie, jak to sobie A B wyobraża, tak bez mikrofonu dołączyć do ekipy Eybiego?
U.
No przecież to się nie, nie
A
O, A
widzi.
weź nawet.
We wniosku.
B jest zabójcą, patrzcie, A B jest zabójcą!
Oj!
O nie.
To nie mój mordulec.
We wniosku trzeba złożyć mikrofon
Zniszczę was!
A B,
Zniszczę was za to wszystko!
posiadane.
uspokój się, nie drzyj się tak.
Gdzie Bladii jako pierwszego?
O nie.
Oszczędzaj mnie, jestem kochany.
Spoko. Bijmy.
Dobra, miejmy nadzieję, że pierwsi nie zginiemy.
Pobić Bladii, trzeba pobić tego.
Ej, cicho.
No.
Żegnaj, fra- ej, zamknij drzwi chociaż, zamknij drzwi, włączmy radio.
Czekaj.
Ale zamknij drzwi, dobra?
Już, już.
Te drzwi jest na jeden strzał.
Dobra, cicho tam. Jeden strzał to jest u ciebie w domu. Szybko wejdź, wezwijcie Jarvisa, łowcę potworów. To jest jedyna szansa. Szybciutko, ja przeszukam teren.
Nie w tym domku.
O, mam strzelbę.
No.
A ja mam flag.
Przeszukajcie, włączcie, wezwijcie Jarvisa, łowcę potworów, szybciutko. Nie ma czasu do stracenia.
No nie tutaj.
No, przeszukiwać teren w poszukiwaniu z, y, fajnych rzeczy. Co, tutaj nie ma łowcy?
Hmm, pusta szafka.
Dobra, idę na piętro. Musi być tutaj jakiś łowca potworów.
Nie, tu nic nie ma.
Dobra, musimy znaleźć coś, co nas zainteresuje.
Generalnie to pułapkę można zostawić.
Na przykład mapę.
O, mam mapę, jak coś.
Yy, przy drzwiach rozstaw, szybko przy, przy wejściu do drzwi, dawaj.
Ja już rozstawiam.
Dobra, może nas nikt tutaj nie zateguje.
Ej, halo? Jest mnie słychać? Halo?
Rivian, strasznie, strasznie ci buczy mikrofon, no.
No halo, halo.
Okropnie, masakra.
Burku, burku.
Burka tak, że nie wiem, jakbyś jakąś wiertarką się przy okazji bawił po, podczas używania tego mikrofonu. No.
Dobra, tu nic nie ma, może byśmy się zgrali z innymi.
Och, nie sądzę, żeby to był dobry pomysł. Dobra, chodź, żartowałem, to jest świetny pomysł. Chodź, nic nie ma? To wychodzimy stąd, chodź, za mną. Zaufaj mi, znam tą mapę na, na, jak własną kieszeń. Zaufaj mi, chodź, chodź, Mongo. Pokażę ci, gdzie, gdzie trawy zimują.
Idę, idę.
Musimy znaleźć akumulator i inne gówna, więc chodźmy do tego domku. Ty przeszukaj, ja przeszukam ten, ty tutaj obok przeszukaj.
Akumulator jest tu. Akumulator jest tu.
Michuelo Bladii, mam pytanie, myślałeś o powrocie do streamów na Y T?
Biegaj pod X-em, Bladii.
Pozdro dziesięć złotych.
Ja mam akumulator.
Dobra, idźcie przeszukaj inne domki, ja przeszukam ten. Mam
Ale taki
Dobra, ja mam akumulator.
pytanie, myślisz o powrocie do streamów na YouTube?
protip, biegaj pod X-em.
Mnichu, pozdrawiam, dziękuję ci za donajcika, piąteczka.
Oszczędzasz staminę.
Nie, niestety mam współpracę z Facebookiem, więc y, w przechodzenie na YouTube nie wchodzi w grę.
O.
No, aczkolwiek dziękuję ci za donajcika.
Coś znalazłeś, W G Z?
Wlewam teraz paliwo, jak coś.
No mówię, mam akumulator.
Dobra, co już mamy a propos tego?
Paliwo.
Good.
Ej, to daj mi, bo ja mogę szybciej naprawiać, ja mam dziesięć do naprawiania.
Kevin.
Też mam.
A, ty masz tą samą laskę, dobra.
Czek.
Ale powiedz mi, jak mnie słychać.
Dobra, czyli rozumiem, że macie już paliwo i akumulator, tak?
Tylko akumulator na razie.
No już połowa wlana, za chwilę będzie końcówka.
Good, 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 good. To rozumiem. Takie rzeczy to ja szanuję.
O, a Skurcz znalazł miejscu, miejscówę Jasona.
Tak, miejscówę Jasona, ale nie mamy Jarvisa łowcy potworów.
O, jest przy tym, jest przy Skurczu, możemy się bawić.
Ej, ale poczekaj, brakuje nam czego nam brakuje? Akumulatora czy czego nam brakuje?
Kluczyku.
Kluczyków. O cholera, jak zwykle problemy. Zaczekajcie, gałgany, nie odchodźcie ode mnie. Myślicie, że co, ja mam siłę, żeby biegać? Chodźcie, poszukamy kluczyków i będzie elegancko.
No, ten dom jeszcze nie jest zlutowany, więc się pobawię.
To weźcie, może się uda. A ten po prawej zlutowany jest?
Ja idę do tego dalej.
Pamiętajcie, żeby jak wchodzicie do domu, to zamykajcie drzwi od razu, bo wychodzimy przez oknami. Zamykamy drzwi od razu, dobra? Wszystkie regulujemy.
Oj, właśnie, i w ogóle mam fuse, mam fuse'a do telefonu, możemy wezwać policję.
No to do dzieła, gałganku. Kurde. Coś czuję, że odjadą bez nas zaraz.
O, o, W G Z, yy, wiesz co, mam fuse'a, możemy coś zrobić. Wiecie może gdzie są te?
Ja pójdę do drugiego zatankować.
Dobra, yy...
Ej, macie ten?
O, no.
Macie pali... macie kluczyki?
O.
Kluczyki tylko są potrzebne nam właśnie.
Nie. Ja idę do drugiego auta zatankować.
Nie. Ej, moment! Przecież mówiliście, że jest paliwo i akumulator. Co jest grane? A jest, faktycznie, czyli
No tak. No jest, jest.
Bo je.
kluczyków brakuje.
No.
Ja idę jeszcze do drugiego auta zatankować.
No dobra. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Dobra.
Mamy też fuse'a do wezwania pomocy jak coś, tylko nie wiemy, gdzie to jest.
No właśnie.
No.
Przydałoby się poszukać. O, mapę weźmiemy, może coś...
Ktoś tu umarł. A B S dziesięć.
Weźcie mapę.
Mapę to ja już dawno mam.
Dobra, y, to co, idziemy szukać albo kluczyków, albo to do fuse'a.
No, te dwie rzeczy trzeba znaleźć.
Eee, zabójca za nami!
No to wypierniczam z tego miejsca.
O, to ty, Bladii.
Kto miał fuse'a, żeby wezwać pomoc? To się w tym hotelu nie wzywa pomocy przypadkiem?
E, nikt tego nie wiem. E, trzeba... Nie wiem, i tak trzeba mieć tego fuse'a.
Ale ktoś krzyczał, że miał.
Więc... A to nie wiem kto.
Nie wiem, ja w ogóle totalnie elementu z tym fusem. Dobra, wchodzimy do tego domku. Tego jeszcze nie wiem, czy był penetrowany. Był? Może i był.
Ja mam strzelbę, więc możemy go powalić.
A ma ktoś kluczyki?
To dobry pomysł w sumie.
Gałgany, przyznać się, złoczyńcy.
Ej, goni, goni mnie!
Oh my god.
Właśnie kluczyki nam są potrzebne tylko.
Lecę do was.
Nie mam staminy.
Zostawcie otwarte okno.
Okna otwarte zostawimy.
O, kto ja słyszę?
O, Klara.
Przepraszam!
Proszę się tam uspokoić, panie A B. Skup się pan na...
Kogo ja tam słyszę?
Skup się pan na własnej egzystencji, a nie...
Dobra,
No,
Kurde, nie mam
chodź,
Ej.
staminy.
chodźcie go klepać.
na tej egzystencji się mogę też skupić.
No.
Przeskakuj! Nice.
Mogę się skupić na waszych wszystkich egzystencjach.
Ej, klo-, klepiemy go?
Elo, A B.
Klepiemy?
No,
Ja nie mam czym.
Tak, czepiemy go na miazgę.
o, ej, chodźcie tu, e, no A B leży, A B leży, A B leży, powaliłem go.
Co nie?
Dobra, tu uciekamy.
Jak ja was wyklepię. Zaraz zobaczymy.
Pokażcie mu.
Kto tu kogo wyklepie.
Pokażcie mu.
Nie!
O cholera, nie zadziałało.
Kto, kto kogo wyklepie, ten kogo wyklepie.
Nie! Zabił Rivia!
<laughs> Oj. Chcesz się bić?
V G Z.
To dawaj!
Dobra!
Dobra, uciekajcie od
O wy kurde.
No elo.
niego, gałgany, lamusa, nie.
Zdjęliśmy mu maskę, zdjęliśmy mu maskę.
No to to ci za dużo nie dało, szczerze mówiąc.
Ała!
Dobra, uciekajcie od tego gałgana lamusa.
Umieram, za chwilę umieram!
Kto, kto chce się bić?
Goni mnie!
Kevin!
Jarvis już jest.
Dobra, uciekł. Nadal nie mamy rąbanych kluczyków. Wypierniczam z tego miejsca. Do widzenia państwu, wystarczyło przeczekać. Jarvis już jest. Co z tego, że jest Jarvis? Jak niestety... O kurde.
Cicho ciemny siekiera motyka dużo leków A B zabija kolegów. Siekiera motyka groźny pies A B to baba jest jedenaście złotych.
Dziękuję ci, cicho ciemny zanęcika, piąteczka elegancko. Dużo w tym prawdy, nie ma co tu ukrywać. Szczera prawda z tych słów wyleciała, ale wielkie dzięki za donajciteczka. A my tymczasem się przed, przekradamy, bo A B Gałgan jest mordulcem. Wiemy, że lamus nas nigdy nie znajdzie w tutaj, w tych zakamarach. Przydałyby nam się kluczyki, rąbane kluczyki do samochodu i byśmy spierniczyli stąd już dawno.
Bladii tam na górze jest A B.
No to bądź cicho lepiej.
<laughs> Raczej zaczęło się znowu oddychać.
Amongo, jestem na miejscu jako Jarvis teraz.
Dobra, gdzie jest? Możemy go zabić, jeśli... O cholera.
Za nami jest! On jest za nami, Bladii!
Witaj, panie Jarvis!
O, niedobrze, ale mi się to nie podoba.
On jest za nami, Bladii!
Mi się to w ogóle nie podoba.
<laughs> Witajcie, przybysze z kosmosu.
Masz kolumbaną strzelbę, gałganie!
Już zużyłem na niego!
O, powiem wam, że macie przesrane, bo tak trochę rage mi się odpalił.
Weź od, od, odwal się od nas, A B. No, znajdź se własnych ludzi. Ja pierniczę, ale Felix. Dobra, może nie wskoczę tu do okna. Ja pierniczę. Ale Felix.
Dobra. Wystarczy tylko przeczekać tutaj najgorsze. Pułapka, dobra. To może być jedyne wyjście w takiej sytuacji.
Bladii, on tu leci.
Możesz przestać się sprzedawać, sprzedawczyku? Znajdź sobie własne miejsce!
<laughs>
No, a nie, sprzedajesz najlepszych kumpli.
A już nie tym... O, jeszcze musiał, no. Zniszczę cię, no.
No nie, jakby tu były kluczyki, to bym był w domu.
Jesteś jedyną nadzieją tego stanu, a musisz zginąć w takim razie.
No nic, nie zamierzam się stąd ruszać, jeśli o to, jeśli o to chodzi Eybiemu.
No zginiesz w końcu!
A on się bawi z kurczem, co nie?
Koniec! Nie masz trzeciego!
No. Tutaj jeszcze mam jedną osobę, jeszcze A B się drze tak jakby, nie wiem.
Giń!
Ri!
Chyba A B go zaraz ściszymy, bo coś się za mocno chyba drze, drze, tak mi się coś wydaje.
Nareszcie! Bladeuszku! Bladu, Bladu!
Odwal się ode mnie, gałganie jeden, idź sobie znajdź własnych ludzi.
Jarvisu nie żyje!
Idź sobie znajdź własnych kolegów.
Jarvisu nie żyje!
No.
Twój kolega umarł, wcale nie widzę tej pułapki, wiesz? <laughs>
No nie do końca o to mi chodziło.
No wracaj tu, Bladeuszku!
Dobra, cicho, odwal się ode mnie. Znajdź sobie własnych kolegów.
Co się odwali, to się odwali.
Własne, własnych kolegów sobie znajdź. Nie jestem na sprzedaż. Idź sobie poszukać przyjaciół gdzie indziej.
<laughs> W końcu!
No, idź sobie poszukać przyjaciół gdzie indziej.
Koniec tego!
Co to ma być? Kurde, oszukuję, teleportowałeś się do domu, to nie, nielegalne. No.
Ej, coś nie mogę cię z... No w końcu! <laughs>
Ja pierniczę, co za oszust. Zobaczysz, zemsta moja nadejdzie jeszcze, A B. Ale się drzesz po prostu. Dobra, za mocno się drze, trzeba to trochę zma- przemodyfikować to audio.
Hmm, a Mongo może ucieknie.
Trochę przesadziłem, to dajmy i dajmy.
Ten się skupił na tym. Chociaż nie, widzi, dobra. Chyba, tak.
Dajmy to tak, to dajmy normalnie dwadzieścia i to dajmy wtedy, nie wiem,
Ale chyba zgałganił trochę.
Mhm. Skupił się na Bladii, a ten zaczął uciekać mu.
trzydzieści pięć, może być.
<laughs>
Mm.
Co zacząłem? No i zgubi- umarłem, niestety.
A, mo, skupisz na nim swoją uwagę.
A patrz, uciekł! No, Amongo uciekł.
No właśnie, prawie, prawie.
O kurde, ale dynamicznie.
<laughs> Na, na wsteczny.
No, to ładnie. I chyba ucieknie tam za chwilę, co nie?
On ucieknie na wsteczny?
No on ucieknie wstecznym, tak mi się wydaje.
Stój!
Ja...
No jak to? Jezus, wycofam!
Easy! Easy!
No!
Tyłem!
O nie! Miałem stanąć tam, ale mi się nie udało tam stanąć.
Tyłem pojechałem.
A jak lamus! Jak lamus!
<laughs> No nie wiem.
Ale się zamusiarsko.
Kurde.
Ale się...
Szkoda, że Bladii umarłem.
Jak zaczął cofać?
Jak totalny lamus, A B.
Już jechałem tam.
Nie, to po prostu widzowie się z siebie tak śmiali.
Do kogo miałem bekę, jak to tak cofałeś?
Ja cię kręcę, A B.
<laughs>
Na wsteczny.
No. No, to była jak śmieszkowa runda troszeczkę.
Dobra, kończymy odcinek?
Tak, kończymy. Elo, elo!
Cześć, cześć, ja kończę, cześć.
Bye.